No i kolejny dzień zmarnowany. No i po co się zgodziłem na ten Trainspotting, skoro tam nic ciekawego nie ma. Tam tylko są elfozłomy oraz asynchrony i nic więcej.
Pociąg osobowy Kolei Wielkopolskiej, historyczny, do stacji
Co? Pociąg historyczny na peronie pierwszym.
Grodzisk Wielkopolski.
Hehehe, czas na fotografię.
Wjedzie na tor pierwszy, przy peronie pierwszym. Planowy odjazd pociągu o godzinie 13:45. Pociąg nie jest objęty rezerwacją miejsc.
I mam cię.
Wagony 31, 32, 33 znajdują się na początku składu pociągu.
Uff. Opłaciło się, no cóż.
Wagony 34, 35,
Czas się zwijać.
Hej przyjacielu, podejdziesz na chwilę.
36 znajdują się w środku składu pociągu.
Zaraz, czy ona do mnie mówiła?
Wagony 37, 38.
To niemożliwe. Czy ty prowadziłaś pociąg historyczny?
Tak, jestem tu, bo wróciłam ze Swarzędza.
A z jakiej to okazji?
Brałam udział w przejeździe turystycznym Turkol, pieniądze za bilety będą na utrzymanie mnie pod parą. Mój brat Olek, OL 4959 jest w Wągrowcu w naprawie i jestem jedyna w Wolsztynie na chodzie.
I dlatego. A zarząd próbował ściągnąć inny parowóz do pomocy? Bo przecież nie możesz sama robić tego wszystkiego.
Inne parowozy są zajęte w ruchu turystycznym. Zaraz, gdzie moje maniery, jestem Ola, OL 4969.
A jaką stal 105 Rox? Miło mi. Poczekaj. Zadzwonię do przyjaciela, który może cię zna.
W międzyczasie.
O ludzie, jak gorąco, jak tu parno. No, ale nudy. Nie wiem, co się będzie działo w Poznaniu. Może zadzwonię do Konstala i spytam się, jak mu mija dzień. No dobra, dzwonię do niego.
Halo?
Hej Kuba. Przyjedź na dworzec, przyjechał pociąg specjalny.
O, a jaki?
Jak przyjedziesz, to zobaczysz. Trzymaj się, pa.
Jadę na dworzec.
No gdzie on jest? Już tu powinien być.
Hej, Konstal. Jestem.
No w końcu, zobacz, co dzisiaj uchwyciłem. Super, co? Zrobiłem jej fotki. Przecież sam mówiłeś, że parowóz w Poznaniu to rzadkość.
To prawda. Od momentu elektryfikacji linii 271 oraz 353, staliśmy się pojazdami drugorzędowymi, gdy naszą robotę przejmowały elektrowozy i elektryczne zespoły trakcyjne. Jednakże my parowozy jeździliśmy do Wolsztyna, gdyż elektryfikacja się nie opłacała na jednotorowej linii.
Mimo tego, że nie jesteś z Poznania i okolic, to jesteś całkiem dobrze poinformowana.
Konstal ma rację. Wasze informacje z parowozowni są dla nas najcenniejsze.
Dziękuję bardzo. Oj Rajuniu, czas na mnie. Miło mi było ciebie poznać, Konstalu.
Cała przyjemność po mojej stronie, Olu. Myślisz, że jeszcze ją spotkamy?
Raczej tak. To jest parowozownia Wolsztyn, więc jeszcze mamy okazję ją spotkać. Mamy jeszcze trochę czasu, więc chcesz połapać tramwaje?
W sumie, czemu nie?